Witam serdecznie wszystkich Państwa. Dzień dobry wieczór, jak zwykle. Nigdy nie wiem, kiedy to Państwo oglądacie. Yy, okazji do dzisiejszego tematu, tego, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, było w przeszłości, w minionym czasie wiele. Jakoś tak za każdym razem były inne, ważniejsze powody, do, do, które uważałem, że w moich przeglądówkach muszę podjąć. Niemniej pewna czara się goryczy, że tak się wyrażę, przelała się i dzisiaj powiem o upadku państwa nazywającego się demokratyczno-liberalnym. Żeby była jasność, nigdy nie byłem szczególnym entuzjastą tego sformułowania i tej formy demokracji, którą, którą tutaj określano od kilkudziesięciu lat w Polsce mianem demokracji liberalnej, demokracji parlamentarnej. W moim życiu były inne demokracje, pamiętam demokrację socjalistyczną na przykład. Gdybym żył odpowiednio dłużej, to pewnie były jeszcze inne demokracje w Polsce, za każdym razem z jakimś przymiotnikiem. Natomiast na, w ostatnich dniach, tygodniach jakieś wydarzyła się taka seria wydarzeń, którą, yy, którą ja przynajmniej oceniam, ale chyba nie tylko ja, oceniam jako takie znamie, symbole czy czyny świadczące o tym, że także ci, którzy tej nazwy demokracja parlamentarna, demokracja liberalna i tak dalej, i tak dalej, postanowili tę formę państwowości ostatecznie porzucić. Na rzecz, no, stawiam hipotezę yy, lewackiej rewolucji obyczajowo-permisywno-ustrojowej. Taka rewolucja wydarzyła się na przykład w Rosji carskiej w siedemnastym roku, yy, czyli nazywana była u nas w historiografii rewolucją październikową. Dlaczego tak sądzę? Pewnie się Państwo domyślacie, to jest bardziej stanowisko niż jakieś odkrycie z mojej strony. Ostatnie wypowiedzi rządzących, wypowiedzi pana premiera Donalda Tuska, postępowania polityczno-prawne, kiedy na przykład sądy wydają jedno y, orzeczenie, oświadczenie, y, inny rodzaj władz mówi, że to nie jest orzeczenie sądu, tylko całkiem coś innego, że tak powiem, świadectwo osób prywatnych. Y, I kiedy premier rządu mówi, że wymaga, i to jest kluczem, że wymagane jest w obecnych czasach demokracji walczącej, bo to kolejny jakiś taki przyimek, przydomek, przysłówek, czy też przymiotnik, w ramach demokracji walczącej potrzeba zupełnie nowego podejścia do prawa, a więc to, co stare, odeszło. Yy, więc mamy do czynienia z czymś, co się ostatecznie kończy. Nadchodzi nowe, na naszych oczach tworzy się nowa rzeczywistość, nie zmiana władzy. I temu się powinniśmy teraz uważnie wszyscy przyglądać.
temu, co się, co się odbywa, ograniczaniu także i naszych swobód wypowiedzi, temu, że ludzie bez wyroków siedzą w więzieniach. Siedzą, bo co? Bo władza może. Yy, yy, bo im wolno. Yy, wolno nie uznawać wyroków sądowych? Wolno, bo jej wolno, bo suweren zezwolił. Yy, wolno to czy tamto? Wolno, bo suweren w postaci instytucji Unii Europejskiej zezwolił. To suweren zezwala na radykalną zmianę ustrojową i odejście od paradygmatów, które kiedyś sam wyznaczał. Przyglądajmy się temu, nie wiem, czy możemy coś zrobić w tym, oprócz tego, że mówić, to tru, trudno mi się tu, tu jakby odnosić, co, co powinniśmy. Nie wiem jeszcze w tej chwili. Natomiast, żeby nie było, że nie wiemy, co się w kraju dzieje. Dzieje się, prawdopodobnie w Unii Europejskiej też się dzieje, idzie nowe, demokracja walcząca, postępująca, cokolwiek za słowem demokracja się kryje. Po prostu patrzmy na wydarzenia bardzo uważnie. Na koniec jeszcze te, tego mojego dzisiejszego niezgrabnego wystąpienia przeczytam Państwu fragment z Juliusza Słowackiego, którego mnie uczono w szkole. A do tego wszystkiego, co się dzieje, jest też trafnym bardzo komentarzem, taką erratą do tego, co tu mówiłem. Szli krzycząc: Polska, Polska. Wtem jednego razu, chcąc krzyczeć, zapomnieli na ustach wyrazu. Pewni jednak, że Pan Bóg do synów się przyzna, szli dalej krzycząc: Boże, Ojczyzna, Ojczyzna. Wtem Bóg zza Mojżeszowego wychylił się krzaka. Spojrzał na te krzyczące i zapytał, jaka? Dziękuję.